Czym są gry wideo? Jest to forma rozrywki, w której wcielamy się w wirtualną rzeczywistość, chwilowo odprężając się od świata realnego. Jedno trzeba im przyznać, dostarczają naprawdę wiele zabawy. Aktualnie, żeby gra osiągnęła sukces, musi się czymś wyróżniać, na przykład mechaniką rozgrywki albo fabułą. Kiedyś rynek gier rozwijał się w zawrotnym tempie. Co chwila pojawiały się nowości, a branża prężnie działała, szukając coraz to nowszych pomysłów, które miały zrewolucjonizować sposób, w jaki ludzie grają. Tak się składa, że ja akurat dorastałem w tamtych czasach, więc chciałbym dziś przedstawić wam listę moich ulubionych gier z dzieciństwa. To dzięki nim odkrywałem nowe gatunki i czerpałem ogromną frajdę z grania. Czy znacie to uczucie, kiedy zapamiętaliście grę jako super realistyczną z ultra piękną grafiką, a później po paru albo nawet parunastu latach wróciliście do niej i wygląda jak totalna pikseloza? No niestety z Medalem tak to właśnie wygląda. Moja pierwsza styczność z owym wojennym F P S-em miała bardzo dawno temu, wtedy kiedy najnowszą konsolą na rynku było jeszcze PlayStation dwa. Pewnego dnia przyszedł do mojego domu kuzyn właśnie z tą konsolą. Podpięliśmy sprzęt do telewizora i po raz pierwszy zagrałem w Medala. Przy moich pierwszych wrażeniach zostałem absolutnie zaskoczony jakością wykonania tej gry, a szczególnie modelem strzelania i ogólnie panującym tam wojennym klimacie. Był chaos dookoła, wszędzie padały strzały, no generalnie czułem się, jakbym rzeczywiście znajdował się na polu bitwy. Pamiętam, że były takie epizody, gdzie trzeba było samemu przemierzać mapę i strzelać do Niemca. Nie wiem jak wy, ale wtedy troszeczkę się bałem grać bez sojuszniczego N P C ta, który przynajmniej stwarzał pozór, że nam coś pomaga. Dzisiaj multiplayer raczej każdemu graczowi kojarzy się z graniem przez internet. W tamtych czasach w Medal of Honor troszeczkę inaczej wyglądała gra wieloosobowa. Nie był nam wtedy potrzebny do tego internet, wystarczyło, że mieliśmy drugiego pada oraz gracza, który będzie grał przeciwko nam. Na telewizorze był podzielony ekran, no i jedna osoba miała swojego powa u góry, a druga na dole. Wtedy naprawdę każdemu to wystarczało. Raczej w dzisiejszych czasach to by nie przeszło. Aktualnie seria Medal of Honor upadła. Twórcy poszli o krok dalej, porzucając motyw drugiej wojny światowej na rzecz współczesnych konfliktów. No i w sumie jakoś nie za specjalnie im to wyszło. Obie gry dostały naprawdę średnie noty od recenzentów i raczej nic nie wskazuje na to, że w przyszłości doczekamy się kontynuacji tej oto serii. Need for Speed Most Wanted. Jak ta gra była dobra. Najnowsze Need for Speedy nawet nie dorównują do pięt Most Wantedowi z dwa tysiące piątego roku. Co różni tą część od pozostałych, że w efekcie jest najlepiej wykonana? No cóż, zacznijmy może od tego, że ma prostą fabułę. Na początku gry przegrywamy nasze B M W M trzy G T R w wyścigu, którego w żaden sposób się nie da wygrać, bo w oskryptowanym momencie samochód nam przestaje jechać. No i żeby odzyskać nasze ukochane B M W, będziemy musieli pokonać piętnastu bossów z czarnej listy. Wiem, brzmi to prosto, ale w żadnej innej części lepszego klimatu oraz chęci dalszego grindingu nie doświadczycie. Komiksowa grafika, poprawnie zrobiony arcade'owy model jazdy, świetny soundtrack, który genialnie meczuje, tworzą tą grę w istne arcydzieło, które zostało kamieniem milowym w historii gier wyścigowych. Jednak to, co tygryski lubią najbardziej, no i to w sumie czego nie doświadczymy w najnowszych Need for Speedach, zostawiłem na koniec. Mam na myśli możliwość customowania naszego samochodu. Co tu wiele mówić. Naprawdę byłem w szoku, gdy zobaczyłem, że można w tak starej grze kupować lepsze hamulce, zawieszenie, opony, silnik, nitro i wiele więcej innych dodatków, które zwiększają osiągi naszego samochodu. Ponadto zasób elementów kosmetycznych, które możemy wpakować do naszego bolida, również jest naprawdę imponujący. G T A Vice City. O tak, tej gry nie mogło tutaj zabraknąć. Można by polemizować, która część jest najlepsza. W dawnych czasach grałem również San Andreas oraz Trójkę. Mimo wszystko Vice City najlepiej zapadło mi w pamięci, bo ogrywając tą część miałem pierwszą styczność z serią Grand Theft Auto. To, co mi się najbardziej podobało, był klimat Miami lat osiemdziesiątych, który szczerze mówiąc był tak przepięknie oddany poprzez genialny soundtrack, który po dziś dzień jest uważany za najlepszy ze wszystkich części gier, jakie wydał Rockstar. No i piękną kolorową grafikę oczywiście. Teraz mam do was pytanie. Czy ktoś z was tutaj zgromadzonych wpisywał kody do G T A? Dla niewtajemniczonych kiedyś były takie stronki z kodami do G T A, po których wpisaniu podczas rozgrywki dostawaliśmy różne urozmaicenia. Na przykład po wpisaniu trzy razy panzer respił nam się czołg. Niestety przy przeszukiwaniu przeglądarki nie natknąłem się na stare strony z kodami, z których kiedyś je czerpałem. A szkoda, bo myślałem, że wam je tutaj pokażę. Zamiast tego są odświeżone, jednak one nie mają tego G uroku. A, no i dodam jeszcze od siebie, że nie potrafiłem przejść misji z tym zdalnie sterowanym helikopterkiem. Dopiero po parunastej próbie mi się udało. Bardzo mi pomogło to, gdy wszedłem na fora społecznościowe i doedukowałem się, w jaki sposób mam tą misję wykonać. Taka ciekawostka, G T A Vice City nigdy też nie ukończyłem w całości, bo gra mi zawsze crashowała przy jednej z misji pod koniec gry. Próbowałem to naprawić wiele razy, ale żadna z solucji nie przyniosła oczekiwanych rezultatów. Brick Force. Tej gry możecie nie kojarzyć, raczej w Polsce nie był to zbytnio popularny tytuł, także w jaki sposób ja go odkryłem? Kiedyś w starej erze polskiego YouTube'a Kaluch nagrywał serię Król Julian Gra, no i pewnego razu nagrał on właśnie Brick Force'a.
Dzisiaj na waszych ekranach gra Brick Force. Tak jest! Niektórzy z was mogą to pomylić z Minecraftem, ale to wcale nie jest Minecraft!
Po obejrzeniu tego odcinka niezwłocznie założyłem konto na tej grze i spróbowałem swoich sił. Wtedy jeszcze grałem na starym laptopie, miałem średnio trzydzieści F P S ów na niskich detalach, aczkolwiek i tak mi się podobało granie w tą grę i zostałem przy niej na dłużej. Jak można na nagraniu zauważyć, gra łudząco przypominała Minecrafta połączonego z C S em. Gameplay pod względem strzelania był naprawdę specyficzny. Jeżeli jesteście graczami C C S a, to raczej wiecie to, że gdy biega się i strzela z kałachem, to wtedy jest bardzo słaba celność. Natomiast w Brick Force nie można było stać w miejscu. Tutaj trzeba było cały czas biegać i strzelać, bo rozrzut się nie zmieniał przy bieganiu, a jak wiadomo, gdy cel jest ruchomy, to ciężej go trafić. Jeżeli chodzi o budowanie, to działało praktycznie na takiej samej zasadzie jak Minecraft. Tylko tutaj się różniło tym, że jeżeli mieliśmy chęci wybudowania czegoś, to trzeba było wejść na specjalny tryb, gdzie była możliwość wybudowania swojej mapy od zera. Naprawdę fajnym featurem była możliwość dodania swojej pracy do oficjalnej puli map gry. Oznaczało to, że ty, jak i zarówno inni gracze mogli grać na utworzonej przez ciebie mapie. Twórcy, aby jeszcze doprawić tak wspaniałą funkcję, raz na miesiąc wybierali najlepiej wykonaną mapę, która później była promowana na głównej stronie internetowej gry. Overall bardzo dobrze tą grę wspominam, naprawdę chciałbym do niej wrócić i wspólnie zagrać z ziomkami, z którymi wtedy grałem. Niestety kontakt do nich się urwał, a serwery zostały wyłączone. Minecraft. Dobra, tej gry to chyba się nie da nie znać, więc nie będę tutaj tłumaczył, co konkretnie w tej grze się robi, tylko mniej więcej opiszę moją styczność z tą oto grą. O Minecrafcie pierwszy raz usłyszałem od kolegów z mojej klasy w podstawówce. Nawet raz mnie koleżanka na swój serwer zaprosiła, napisała mi I P na karteczce i mi ją dała w szkole. Niestety z niewiadomych mi przyczyn moja aspiracyjna wersja Minecrafta obsługiwała tylko i wyłącznie rozgrywkę single player, więc nigdy na ten serwer nie dołączyłem. No cóż, it is what it is. Nie wiem jak większość, ale ja osobiście nie przepadałem grania na trybie survival. Bardziej rajcowało mnie budowanie w trybie kreatywnym, jeżeli ma być szczerym. Najbardziej pamiętną wybudowaną przeze mnie wtedy budowlą był Carrefour. Nie pytajcie, skąd wpadłem na ten pomysł, sam zresztą tego nie pamiętam. Ale za to pamiętam, że budynek był naprawdę bardzo duży. Budowałem go parę dobrych godzin. Aktualnie nie mam niestety dostępu do tego świata. Laptop, na którym miałem Minecrafta, był wielokrotnie formatowany. Prawdopodobnie bardzo do tego się przyczynił Minecraft by Zyczu, który był najbardziej zawirusowany launcherem Minecrafta, jaki kiedykolwiek powstał. Kangurek Kao Trylogia. Teraz mi się przypomniało, że gdy byłem z mamą na zakupach, to przeglądając dział z grami znalazłem pudełkową trylogię Kangurka Kao. Prawdopodobnie był to główny powód, dlaczego wybudowałem Carrefoura w Minecrafcie. Pierwsza część Kangurka była trochę uboga graficznie. Poziomy przechodziło się mniej więcej w piętnaście minut. Praktycznie w ogóle w tej grze fabuła nie istniała. Jednakże i tak dobrze się przy tej części bawiłem. Miała swój specyficzny klimat, który naprawdę spełniał swoje zadanie. Dwójka była moją ulubioną częścią. Kao zaczął mówić oraz założyli mu spodenki. Pod względem poprzedniczki nowa część zaliczyła naprawdę duży progres pod względem fabuły oraz grafiki.
Naprawdę bardzo mi przypadła do gustu różnorodność poziomów. Szczególnie zapadł mi w pamięci poziom, w którym pływało się pod wodą, albo ten, w którym się uciekało na desce snowboardowej przed traktorem z pługiem do śniegu. Trzecia część została chłodno przyjęta przez graczy, ba, może i dodali latanie samolotem, powiększyli mapę, ale to niestety nie wystarczyło. Fabuła była trochę nudnawa, a o różnorodności poziomów mogliśmy tylko pomarzyć. Również zabrakło tutaj bossów. Dopiero na sam koniec gry mieliśmy przyjemność walki z głównym antagonistą, albo też nieprzyjemność, bo mnie bardzo irytował ten boss. I chyba muszę przyznać, że był on w sumie najtrudniejszym ze wszystkich bossów do pokonania w całej trylogii Kangurka. Sąsiedzi z piekła rodem. Według mnie ta gra nigdy się nie zestarzeje. Naszym głównym zadaniem jest robienie pranków na sąsiedzie, czyli zastawianiu na niego różnych pułapek. Każdy, że tak to powiem, poziom ma motyw powszedni. Sąsiad obchodzi urodziny, robi grilla, robi pranie, bawi się w majsterkowanie i tak dalej, i tak dalej. Kolejność wykonywania przez niego czynności jest oskryptowana, więc tutaj możemy mieć pewność, że nic nas nie zaskoczy. Na tym polega zabawa zarówno w pierwszej, jak i drugiej części. Szczerze, to jakby nie fakt, że natrafiłem na tą grę w gazetce Hugo, to wątpię, że miałbym z tą grą styczność kiedykolwiek. Dlatego bardzo się cieszę, że udało mi się trafić na tą grę. Pamiętam nawet, że z moim kuzynostwem wymyśliliśmy zabawę opartą na tej grze. Mianowicie jeden z nas był sąsiadem, a drugi bawił się w prankstera. Z reguły było nas trochę więcej, to wymyślaliśmy jakieś dodatkowe mechaniki dla pozostałych osób. Jeżeli ktoś nie grał, bardzo polecam. Z tego co widziałem, to można tą grę kupić na Steamie. A, no i jako ciekawostka to dodam, że twórcami tej gry są Polacy. No i kończącą grą nasze zestawienie jest Club Penguin. Tą grę akurat dostałem z polecenia, gdy spróbowałem zagrać, od razu bardzo mi się spodobała. Jak na prostą grę przeglądarkową, było tam naprawdę wiele rzeczy do roboty. Między innymi można było grać w masę minigierek, kupować za wirtualną walutę kosmetyczne dodatki do pingwina, dekorować iglo, czatować z innymi graczami i tak dalej. Club Penguin cechował się naprawdę fajnym community, o czym twórcy byli świadomi i szli na rękę graczom. Teraz zaprezentuję wam najlepszy tego przykład. Także w pewnym fragmencie na mapie była pusta wyspa, na której wyjątkowo nic się nie działo. Nie było żadnej interakcji z otoczeniem, no i z czasem gracze zaczęli tam masowo wiercić wiertłami z myślą, że coś się wydarzy, jeżeli uzbiera się odpowiednia ilość graczy powtarzającą tę czynność. Twórcy gry szybko podłapali temat i po cichu dodali update, w którym wyspa robiła flipa i zmieniała design na taki imprezowy biom. Oczywiście musiały być do tego spełnione wcześniej wspomniane przeze mnie warunki. Aktualnie gra została wyłączona przez twórców na rzecz nowej odsłony, która okazała się dużym niewypałem, ponieważ nowa odsłona jest czystym skokiem na kasę i bez płacenia praktycznie nie można tam niczego zrobić. Z tego co wyczytałem w internecie, to pewne grono graczy utworzyło własne serwery, własnoręcznie hostując identyczną kopię oryginału. Club Penguin może umarło fizycznie, ale pozostanie ono w sercach fanów na zawsze.